W przyszłości chciałabym nagrać płytę w języku kaszubskim i to by był mój taki wkład w dorobek kultury Żukowa.
Prôwdac, Iga mô le dopiérze szesnôsce lat, ale to deklaracjô nôleżi przëjąc jak nôbarżi pòwôżno. Mòżlëwòscë muzyczné są wiôldżé, szansa na to tej je wnet, a jak më sã ju przekònelë trzë niedzele temù, Iga szansów nie marnëje, le je wëgriwô.
To lepiej, to troszkę słabiej wypadł. Drodzy Państwo, Iga Fierka zamyka stawkę konkursowiczów dzisiejszego wydania Szansy. Skąd jesteś?
Z Żukowa, koło Gdańska.
Gdzie?
I powiedziałam, że y, ukończyłam szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Kartuzach, a pan Mann, pan Wojciech Mann, był bardzo, y, bardzo ciekawy, gdzie to jest i zgadł, że akurat to są Kaszuby. I się zapytał mnie, czy, czy, czy powiem coś po kaszubsku. Powiedziałam: pòjta, lëdze, ale nie poszło na antenę.
Cześć, to ja, twój sen i chleb powszedni, noc i dzień, i śmiech, i seks niedzielny, twój cały świat. Ty, mój pech i fart, i koszmar senny, szach i mat, i brat, i gość niedzielny, niebieski ptak. Nie czekaj, graj, chłopaku, graj. Czy to mi się śni? To więcej niż miłość.
Przeczytałam wiadomość od pani, y, mojej nauczycielki byłej od angielskiego z gimnazjum. Przeczytałam wiadomość na naszej klasie, że jest casting y, do Szansy na sukces. I to było tak w sobotę, a casting był w niedzielę. No i pojechaliśmy w niedzielę na ten casting. Dostałam akurat płytę Łez. Było w Gdańsku na Czyżewskiego, w T V P telewizji. No i, i jakoś chyba pewnie im się spodobało i, i dali mi płytę i zaprosili mnie właśnie do programu.
Nie zapłaczą po nas ulice. Otwórz oczy, gdy do trzech policzę. Raz, dwa, trzy.
Dziękuję.
Burzliwe były obrady, ale droga Igo, ja nie wiem, dlaczego tak się skwasiłaś po, <laughs> po tym, jak odczytałam ten tytuł, ponieważ ta piosenka zaprowadziła cię do finału. Gratulacje.
Zapraszam.
Akurat jak był werdykt, to się bardzo, bardzo zdziwiłam. Był dla mnie to szok i no się wzruszyłam bardzo mocno.
Teraz jest wzruszona.
Wygląda na to, że zaskoczona jest.
Teraz widać, że jest wzruszona.
Od pierwszej klasy podstawówki zaczęłam chodzić na, jeździć na konkursy, bo przygotowała mnie pani Regina Roda, którą bardzo gorąco pozdrawiam. I właśnie ta pani mnie wyprowadziła tak jakby na tą, na tą drogę. Występowałam, brałam udział w konkursach różnych. Uradowało mnie na przykład bardzo to, że zajęłam trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie piosenki angielskiej w, w Brzegu koło Wrocławia, gdzie była tam bardzo, bardzo wysoka konkurencja i podejrzewałam, że nie miałam żadnych szans, a tu się nagle okazuje, że zajęłam trzecie miejsce i to mnie bardzo, też bardzo wzruszyło, bo się rozpłakałam. Ukończyłam szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Kartuzach z nauką gry na gitarze. Obecnie chodzę do, do liceum ogólnokształcącego w Gdańsku. Jestem w pierwszej klasie, w pierwszej klasie i jestem na profilu muzycznym, gdzie uczęszczam tam na chór.
W ostatnich trzech latach w żukowskim gimnazjum Iga miała też pierwsze doświadczenia z kaszëbskim języka.
Brałam udział w konkursie kaszubskim, który odbywał się w Przemłudzie i był to konkurs kolęd bożonarodzeniowych. Występowałam jeszcze, śpiewając w kościele piosenkę o świętym Dominiku.
Choć stary je w goduńskim liceum, nijak nie myśli wystawiać kaszëbskich pieśni. Dzieci by wnet ziscyły so łydbę, a Kaszëbi żeby mogli so redować balną platką w swojej mowie ze snyzim głosą Idzi z Żukowa.
Dni bez ciebie, każdy z nich jest taki sam. Tęsknię już ostatni raz. Tak mijają dni bez ciebie, z ciszą pośród czterech ścian. Nie przekrzyczy jej mój strach. Tak mijają dni bez ciebie, każdy z nich jest taki sam. Tęsknię już ostatni raz.
Tymczasem i tery możemy cieszyć so, a słuchać jaś trzech inszych nowych platków. Osobliwie pierwszy je ciekawy, bo balno zrobiony i to wecmanim.
Samo słowo wecmanim je kąsk wecopóny jakby z użytku, może bardziej znano wecmanizna, jako taci karno ledzy, które mają jakiś jeden cel, które robią coś pospólno. A wecmani prawie znaczy raza, pospólno. Na tej platce śpiewają dwa chóry z dwóch gminów, z dwóch diecezjów. Temu jem zabudował, chóry so zgadzały i je wecmanim panie.
Tam są i kòlãdë, i jastrowé, i wielgòpòstné, i są do Maryi nowò napisónô litaniô, i są jiné, na przikłôd piesń pògrzebòwô, czegò jô przënômni nie znóm, piesni kaszëbsczi pògrzebòwi, chtërną mòżna bë na, na pògrzebie zaspiewac. No i co nôwôżniészé, mëszlã, mszã kaszëbską. Dzysdnia na Kaszëbach corôz chãtni chórë sygają do repertuaru regionalnégò. Małò tegò, że do, sygają do Trepczika, do, do Peplińsczégò, do sprawdzonych autorów, to próbùją nowych. Nowych dokazów, małò tegò, òne same proszą ò to, żebë jima pisac.
Tak prawie i na inszej nowej platce o tytule „A jô so spiéwiã pò kaszëbskù”, chtërna òbjimô pòza jednym blós nowe dokazë rozmajitëch autorów. Zôs mòżna bë rzec, jakbë dlô równowôdżi pòwsta téż drëgô platka karna Stolem. Platka dëcht czësto nowô, ale dokazë na ni blós tradicyjné.
Tu na tej platce je dziewiętnaście piesni, utworów kaszëbsczich, wykonywanych przez kwintet wokalny i śpiewającą kapelę kaszëbską. Można też uczyć kaszëbskie instrumenty, takie jak diabelskie skrzepce, burczibasy. To są tradycyjne szteczki kaszëbskie takich autorów jak Trepczyk, Tomaczkowski, Pelpliński. Razem jesteśmy dziesięć lat, praktycznie w tej samej grupie, no wiadomo, że pewna tam się zmienia, ale to dziewczęta są pewna starsi są teraz i, i mają swoich chłopów i, i dzece teraz, ale jakoś znajdujemy czas na to, żeby razem na ta próba przyjść, czy jakiś występ zrobić, co pokazać, co fejn bawimy przy tym grumę, także so, ra, raza jest chwila bądźmy na pewno.